Cześć, moi drodzy, jestem Disowskyy i dzisiaj przekonacie się, co się stanie, gdy spóźnicie się do babci na pierożki. Kolejny odcinek z Granny, kolejne wyzwanie, a ostatnim razem powiedziałem wam, że dzisiaj spróbuję odblokować drugi ending, czyli ten tak naprawdę główny, gdzie wychodzimy drzwiami. Ale nie powiedziałem o jednym, że dzisiaj spróbuję to przejść na hard mode, jeszcze nie na extreme, ponieważ na to psychicznie jeszcze nie jestem nastawiony, muszę się w to lepiej wczuć. Jeżeli dzisiaj mi się to uda przejść z małą ilością śmierci i będzie mi szło naprawdę płynnie, to Extreme Mode będzie stał przed nami otworem. A jak wy się na niego zapatrujecie, możecie dać mi znać łapeczką w górę, dobijacie do trzydziestu tysięcy i już ostatecznie robimy Extreme Mode. Już nie będzie drogi ucieczki. Ten rozdział trzeba będzie raz na zawsze zamknąć, a wraz z nim dziadka i babcię w tym domu. Jeżeli chodzi o hard, to różni się od Extreme między innymi tym, że jeszcze nie jest tak ciemno, nie ma dwóch dodatkowych zamków, jest tylko jeden, ale tak mam wrażenie, że to będzie dosyć spore wyzwanie i tak czuję, że niepotrzebnie gram na normalu, bo teraz e, przez to będę czuł, że będzie bardzo trudno, a normal był bardzo łatwy, a i tak ginąłem. Nie wiem, czy tu jest jakiś bonusowy dzień jak w oryginalnym Granny, czy nie, bo jeszcze nie znalazłem żadnej podpowiedzi, która by to sugerowała, no ale na razie skupmy się na tym, co już wiemy. Wiemy, jak ich ściągnąć na dół, wiemy, jak sprawić, żebyśmy wiedzieli, gdzie oni są. To jest najważniejsze, kontrola mapy. Jak ktoś z was grał na przykład w Quake'a, to wie, że kontrola mapy to jest jedna z najważniejszych rzeczy w grze komputerowej. Jeżeli wiemy, gdzie jest przeciwnik, możemy nim manipulować, no a następnie już wszystko będzie robił pod nasze dyktando. No pra- prawie jak w życiu, prawda? <laughs> Od razu to zamykam i zaraz wam powiem, co chciałbym zrobić jeszcze z tą magiczną szafą. O, ktoś już zszedł? Nie, jeszcze nie zszedł. Dobra, schodzi dziadek, poznajmy to po ręce. I schodzi babcia, ona jest wyżej, chyba była w kuchni. Jak ona zejdzie, to i się tam przywitają, popatrzą razem i my już możemy iść na górę i sprawdzimy pierwsze szafki, lewa i prawa. E, najważniejsze to na początku znaleźć ten taser, bo on wiele zmienia. <laughs> Ho, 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 moi drodzy, mieć taser na samym początku gry to jest jak naprawdę wygrać całe życie. No i my już uciekliśmy tak naprawdę. Wiem, że nie powinienem jeszcze tego mówić, ale teraz się na chwilkę zamknę, żeby usłyszeć, gdzie jest Granny. E, wiecie, dlaczego taser jest bardzo ważny? Dlatego, że Granny jak przyjdzie, to my ją oczywiście szybko zneutralizujemy. Później przyjdzie dziadek, a jak przyjdzie dziadek, to my będziemy mieli okazję złapać od razu klucz do tego pomieszczenia po mojej prawicy. Szybko się jej pozbywamy i dziadek jakoś telepatycznie wie, że babcia jest w niebezpieczeństwie. I zaraz tu przyjdzie, ja sobie ją szybko przesunę i chciałem, żeby on podszedł bliżej, bo ja nie chcę później przechodzić przez to wszystko. Tak, dziadek już idzie, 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 biegnie tutaj, bym sobie mógł jeszcze, o, chciałem coś sprawdzić. Poczekam jeszcze chwilkę na niego, cyk. Okej, zbieramy. E, załaduję sobie to od razu. E, albo, nie, dobra, najpierw to trzeba załadować, żeby mieć bezpieczeństwo. No, eee, gdzie to jest? Okej, dobra, tam poleciało. To tutaj na razie zostawię. E, już e, pierwsza rzecz niezgodnie z planem, ponieważ chciałem zawsze mieć naładowany taser, żeby mieć ewentualnie możliwość e, ucieczki. Tutaj mamy, to mi nie będzie mi potrzebne, ponieważ robimy inny ending. E, Ale od razu sprawdzimy, czego będę potrzebował na górze poza strzelbą. Na górze, jeżeli chodzi o strzelbę, to potrzebujemy jej, żeby odblokować jedno z pomieszczeń.
E, tu jest łom, bardzo istotne. A tutaj mamy właśnie potrzebę użycia strzelby, bo tam też może coś dla nas być. Chyba że już tutaj będzie wszystko, czego potrzebujemy. To jest klucz do łódki, to dobrze, to sobie to później weźmiemy. I właśnie to jest teraz najgorsze, że ja nie jestem pewny, gdzie są. Teraz tak naprawdę muszę być przygotowany na śmierć, bo... O, ale jednak nie, chyba nie. U Granny jest o tyle łatwiej, że jak jej się pozbywam, to ona automatycznie e, jest w stanie mi oddać ten nabój do tazera, który według mnie powinien mieć skończoną ilość użyć. Mm, dziadka też bym się pozbył, ale chyba nie ma to na razie większego sensu, póki wiem mniej więcej gdzie jest. Chyba właśnie zaczął przesuwać babcię, albo ją, no właśnie, przesuwać. Zostałem przesuwać. przesuwać. Eee, z nim jest ciężej, bo czasami ten nabój leci za niego, nie wiem dlaczego. To sobie na razie dropnę, bo chciałem wziąć sobie szybko łom. Kiedy oni jeszcze sobie słodko śpią, to ja spróbuję otworzyć to pudło i tutaj mamy weapon key. Ojeju, ojeju, tego się spodziewałem. To akurat była już chyba czysta losowość. Według mnie akurat, jeżeli jesteśmy na danym piętrze, to na nim się nie powinny respić e, żadne moby, żadni przeciwnicy, no ale dobrze, nie, nie będę tutaj dyskutował z tym, że mnie gra pokonała, nie będę tutaj robił jakiegoś specjalnego tłumaczenia. Na razie wiemy, że mamy już, mamy już ten, e, to kółko na dół do piwnicy, ono jest też bardzo ważne. E, na dół też będziemy musieli sprowadzić łom, ponieważ to jest to jedno pudło, w którym jest szansa, że będą te przecinaki jakieś, ale jeszcze zejdziemy na dół, ponieważ tu nie byłem, a tu czasami też coś jest. Eee, nie tym razem. A, i spadłem do tej wody poza odcinkiem. Jeżeli wystarczy mi czasu, to wam później pokażę, jak to się kończy. Nie jest to zbyt przyjemne, ale to, to coś tutaj jest niebezpieczne i to bardzo. Lecimy jednak na razie wyżej. Eee, pięć minut ogólnie trwa suchy film, bez obróbki, więc strzelam, że już rekordu i tak bym nie pobił, gdybym nawet cięć nie robił. Ale myślę, że byłbym w stanie, gdybym się spiął i nie gadał. <laughs> Idziemy na razie do przodu. Ona nas nie zauważy. To jest właśnie moment, kiedy możemy już iść. Jak ona nas nie zauważy, to jest spoko. To, to nie jest ryba, pamiętajcie, nie? Ona nie ma takiego kątu widzenia. Chciałbym sobie wziąć jeszcze raz taser. Jest załadowany na szczęście, więc jesteśmy gotowi, żeby go w każdej chwili użyć. To sobie szybko otworzę. Weapon key jest tutaj. Tu sobie jeszcze raz upewnię się, że wszystko było. Bo niech zamykają te cholerne szafy później. Dlatego będę później potrzebował. Więc jak tylko się ich pozbędę, to schodzę z tym i z łomem. Tak będzie chyba najlepiej. Cyk. Zapraszam babcię. Dobra. Jest babcia. E, tutaj mamy oczywiście to, co, to, co będziemy musieli zaraz usunąć. Dziadek też już jest tutaj gdzieś niedaleko. Cyk. Załadujemy to sobie. Załadujemy to sobie, ale sobie to już zrzucę na dół, żeby to mieć niżej i bierzemy już wszystko, co mam. Tutaj już nic nie było, już się jeszcze musiałem upewnić, bo to kurczę, nigdy nie wiadomo, co im odwali. E, łom. Zaraz też wezmę, tylko sobie na razie podrobię to wszystko.
Cyk, cyk. Jeszcze pułapka została uruchomiona. Dobrze, słyszałem tym razem babulkę. Tu jeszcze zajrzymy, tu potrzebny jest klucz do sejfu. Tu akurat nic. Tędy przyjdzie, chyba tędy. Ale się wolę upewnić jednak. Okej, widzisz mnie, już mnie nie widzisz. <laughs> Haha, zabawimy się zaraz w znikanie. To sobie zrzucam na dół, idę po ten łom. Na razie nic tam nie będę robił, ponieważ łom musimy wziąć, już mieć go na dole i wtedy będziemy mogli jakąś część zadania naszego wykonać. Gdzie ja go zostawiłem do cholery jasnej? Przemek, zacznij zapamiętywać i zostawić najważniejsze rzeczy w grze. Tu pamiętajmy, że jest to jeszcze, o jest to. To sobie to weźmiemy, a później już zejdziemy z łomem i z tym kółkiem niżej. Chociaż na razie to chyba taser będzie potrzebny, bo właśnie babcia się obudziła. I to jest chyba najważniejsze, żeby mieć ten taser w odpowiednim miejscu. Skąd ta menda wyjdzie teraz? Chodź tutaj, pierniku. Uff. Dobra, dziadka nie ma. trzydzieści sekund. E T A do śmierci. Cyk, co mamy? Safe key, dobrze. Czyli mogę go sobie tutaj już użyć. Obcinaczki moje. Uff, dzisiejszy gameplay jest, powiem wam szczerze, prawie jak z Call of Duty. Nie ukrywam. Jak się mi tutaj zrespi, tego jeszcze nie mogę zrobić. Nie wiem dlaczego, ale się zaraz pewnie dowiem. Pewnie coś tam będzie trzeba zrobić z tymi drzwiami, bo że najpierw trzeba prąd wyłączyć. To może być to? Ale tam może podejdę. Skoro i tak jestem bezpieczny, to może podejdę i sprawdzę. Aha! Coś ty tam naknocił, że teraz tego się nie da otworzyć. Tutaj jest ten prąd. Wow, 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 wow. Babcia się obudziła? O, doorlock. To niestety nie jest mi potrzebne, przynajmniej na razie. O, coś spadło! Chyba babcia mnie za to zabije. Znaczy wiem, gdzie jest, bo <laughs> strzała z góry, ale ja chcę się przyjrzeć, o co tutaj chodzi. Nie, ja, według mnie to trzeba znerfić. To trzeba od razu znerfić, bo to na Extreme też można tak łatwo przejść. A tu jest jakaś blokada chyba. Czego potrzebuję, żeby to zdjąć? To w ogóle działa, czy to nie działa? Nie wiem, nie mogę zajrzeć, bo babcia mi zasłania. Odsuń się! Purchawo! Te gr- lata grania w C S a i Koda jednak się na coś przydały, nawet w takiej grze jak ta. Co to jest w ogóle? To jest klucz, <laughs> domyśliłem się już po wyglądzie, no ale... Mm, padlock key, door handle, crowbar. Dobra, czyli trzy rzeczy do samych drzwi potrzebne. Co? Nie ogarnąłem przez sekundę, gdzie jest.
Do tego będzie potrzebny ten klucz. Da się zrobić? Dobra. Przynajmniej raz mam pełne trzydzieści sekund, prawie pełne, na zrobienie czegokolwiek, bo wcześniej, jak zauważyliście pewnie, miałem z tym mały problem. Dobra, czyli to mamy z głowy, czyli to dałoby się już otworzyć. Teraz będzie door handle potrzebny. Eee, to sobie weźmiemy już. Szybko tam na górę pójdę. I pójdę od razu po ten klucz do zbrojowni, bo nie wiem, czy jest sens się dalej z nimi tak wymijać. Jak ich dwoje tutaj przyjdzie, będzie git. Albo i nie tak git, jak myślałem. Oj. Hehe, Przemek, gdzie zostawiłeś, kurczę? Nie. Dobra, strzel mnie już, dobra? Strzel mnie. Dzień trzeci i już wyjaśniam, co chciałem uczynić. Ehm, chciałem, a mianowicie, w płynny sposób podnieść taser, strzelić babcię, podejść do drzwi ze zbrojowni, otworzyć zbrojownię, następnie zaprosić dziadka na imprezę. Patrzcie teraz to. Patrzcie to, jak to się uda, to będzie coś pięknego. Jak się nie uda, to trudno, będziemy mieli jeden dzień na to, żeby wszystko pokonać. <laughs> Nie wiem, co ja zrobiłem właśnie, myślałem, że ona tam weszła, ale nie weszła. <laughs> Widzieliście to? Ja myślałem, że ona tam weszła, a tam wyszedłem. Kurczę, co się właśnie stało? Ja już miałem w planie przechodzenie tego na... Na raz. Dziadek cię wołał, nie słyszałaś? To się spotkacie zaraz po drugiej stronie. Chodź tu. Cyk. Dobra, e, na czym skończyliśmy? To trzeba podnieść door handle, trzeba znaleźć i klucz do zbrojowni trzeba zanieść do zbrojowni. <laughs> Najgorsze jest to, że ja nie mogłem na razie użyć shotguna. E, oj, ej, to, to będzie... Nie! Nie jedę na razie na górę. Pierniczę to. Ja chcę już bezpiecznie to zakończyć. Coś było dla mnie? Tu nic. Jej respy są dla mnie naprawdę czasami niepojęte. Ja chyba muszę znaleźć sobie lokację, w której zawsze będę miał pewność, że uda mi się uciec. Mamy dwa dni. W sensie jedną śmierć jeszcze.
Dobra, poszedł na górę, czyli otworzyły się te drzwi, czyli obydwoje to usłyszeli. Są nade mną, bezpośrednio. Obydwoje już, pewne. To teraz raczej powinni być tutaj też razem. Razem. Aż do śmierci, prawda? Tak sobie przysięgaliście. Przy tej czarnej mszy, którą odprawiali. Przy waszym ślubie. Ech, taser był... Tu, dobrze. Taser jest, więc... Raczej się uda to ogarnąć. Wiesz, to zawsze mogę bronią. Raz mogę bronią strzelić, w razie czego. Dobra. Pozbyliśmy się go. Eee... Taser se tu zostawię. Jest jakiś klucz. To jest chyba padlock key, dobrze. Mamy padlock key, więc możemy wszystko otworzyć, tak? Wszyściuteńko. Eee, tylko klamki jeszcze nie mamy, tak. Klamka. Jesteśmy w domu. Się ta pinda gdzieś tu zrespi znowu. Się poddam oficjalnie. Jazda na górę i się uda, na pewno się teraz uda. Jedź na tą górę, po co się ruszałem. Jednym strzałem mogę się jednego pozbyć. Jak tu będzie amunicja, to już byłoby też spoko, ale nie ma, nie zrespiła się amunicja, więc zostają tylko czysty strzał. Uff, udało się. A, a to chyba będziemy potrzebowali jeszcze cutting pliers. Zostawiłem je na dole, na szczęście. To też nie był plan. To było w ogóle nieplanowane. Nie wiem w ogóle, gdzie ja... Nie, taser jest tam gdzieś na schodach, dobra. Niech tam sobie idą, dobra. Babcia? Babcia? Halo, babcia. Dawaj tu, babcia. Babulka. Jeszcze myślałem, że nie trafię. Dawajcie to. Dawajcie to, idziemy stąd jak najszybciej. Eee, crowbar. Dobra, wiecie co, już to zrobię. Już było z głowy. Już jedno będzie zrobione. Jedno, przynajmniej jedno. Czekam, aż się babcia zrespi, bo ona ma takie chore respy czasami. Hej, dawno się widzieliśmy. Ech. Wy mnie wymęczycie. Tutaj są na szczęście te. Ech. Cyk. A to i tak musimy je wziąć na górę.
Pytacie się, czemu to zrobiłem? E, przypominam wam o respach Granny. Przypominam tylko. E, nie ten pokój. E, <laughs> Mamy prawie wszystko. Jeszcze padlock i jesteśmy ready, nie? Dobra, uwaga. Cyk. Elo? E, dzięki, chodzący gremlinie, za to, że mi to dałeś? Co to jest do cholery? To jest jakieś gry. Ej! Czy my się już nie znamy przypadkiem? Dawaj to. Dziękował? Podziękował? Dzień piąty. Nie mam drugiej ucieczki teoretycznie. Babcia? Ka, jesteś babcia? E, może najpierw po... Zrobimy to tak. Tu. Tu. I szybko po tą klamkę cholerną, bo ona jest teraz najdalej ze wszystkich rzeczy. Gdzie ten kluczyk? Gdzie ten kluczyk? Spadamy stąd! Bingo! Hard mode ukończony! Uciekam stąd! Gdzie on poszedł? <laughs> Chyba czas na chapter trzeci. <laughs> Udało się nam. Pokonaliśmy razem. Z waszym emocjonalnym wsparciem. <sighs> I została nam już tylko jeszcze jedna przeszkoda do odkrycia, która nas dzieli od ucieczki. Na Extreme Mode będą dwa dodatkowe zamki w postaci nie mam zielonego pojęcia czego, ale się pewnie dowiemy niebawem, bo widząc, jak bardzo wam się podobają odcinki z Granny, podejrzewam, że będzie bardzo ciekawie. Po zobaczenia i cześć!